Komentarz pod moim poprzednim filmem o prawie akcji i reakcji, że coś jednak masz z góry Atos. <clears throat> Tak spodziewałem się, że tą sprzeczność prędzej czy później ktoś mi wytknie. Mianowicie, jak to jest, że z jednej strony mówisz o kulturze łacińskiej, o systematycznej pracy, rok po roku, budowaniu czegoś w długim horyzoncie czasowym, a potem mówisz, pozbywaj się wszystkiego, uchodź z tego świata, <clears throat> odsuń się w nicość. <clears throat> Otóż słuchajcie, sprzeczność tu jest tylko pozornie. Po pierwsze, <laughs> nie powiedziałem uchodź w nicość już na zawsze, tylko uchodź z tego rozdania. Dlatego, że żeby wytłumaczyć sobie ten, ten pozorny paradoks, dlaczego tu buduj systematycznie, a tu oddawaj, musimy sobie omówić piąte prawo życia, mianowicie prawo rytmu. Piąte razem z szóstym do spółki, ono właściwie daje wam doskonałą receptę inwestycyjną na to, w jaki sposób w swoim życiu się poruszać, ale żeby do niego dojść, to musimy sobie zacząć od y, takiego prawa fizyki znowu, które pewnie pamiętacie ze szkoły. Pani od fizyki wiesza na sznureczku pięć wahadełek i puszcza je w różnym tam momencie i one z różnym czasem startowym, z różnym okresem zaczynają się po dłuższej chwili ze sobą synchronizować. I dokładnie tak samo jest z waszymi działaniami, które wy podejmujecie w życiu. Wy macie swój okres wahadełka waszego indywidualnego, do którego się bujacie i którym możecie manipulować zgodnie z prawem akcji i reakcji, czyli popchnąć go w którąś stronę i spodziewać się ruchu w przeciwną, czy reakcji świata w przeciwną stronę. Nad tym macie kontrolę. Natomiast pamiętajcie, że na świecie są jeszcze inni ludzie, inne zjawiska, nad którymi macie dużo mniejszą kontrolę i które się właśnie synchronizują, tak jak te wahadełka na tej, na tym sznureczku pani od fizyki. Nie macie oczywiście wpływu większego na resety trzydziestoletnie, czy resety stuletnie, czy w ogóle jakieś, nie daj Boże, planetarne resety, więc temu się musicie podporządkować. I o tym był poprzedni film. Zbliża się reset stuletni. Reset, co nie znaczy, <laughs> pamiętajcie, shutdown. To jest tylko reset, po nim życie znowu zacznie się od nowa, tak jak na tym pogorzelisku spalonym wyrastają nowe rośliny, nowe malutkie gałązki drzew. I tak samo będzie tutaj. Więc waszym jakby zadaniem, które wam sugerowałem, jest znaleźć odpowiedni moment wyjścia z gry na to konkretne rozdanie. I o tym mówi prawo polaryzacji. Mianowicie, Jeżeli ty bujasz się na tych wahadełkach, które nie są od ciebie <laughs> do końca zależne, to czy jest jakaś metoda, żeby ujść z negatywnego bieguna? No bo wiadomo, był dzień, była hossa, wszystko było super fajnie i teraz wiadomo na podstawie prawa rytmu, że wahadełko wróci na ciemną stronę mocy. Wróci na negatywny biegun, wróci na noc, na zimę, na zimno, na cierpienie, na bessę, na kryzys. I czy można z tego jakoś ujść? Czy jest na to jakaś recepta? Słuchajcie, jest na to recepta i ta recepta właśnie nazywa się polaryzacją. To, co wy możecie, jedyna rzecz, którą tak naprawdę możecie zrobić, żeby ujść od ruchu wahadłowego życia, od tego rytmu, to w momencie, kiedy wahadło buja się na stronę negatywną, przeskoczyć na inne wahadło. I to dokładnie zasugerowałem wam w filmie o prawie akcji i reakcji. Czyli przykładowo, yy, widzicie po niebie, że zbierają się burzowe chmury. Tak? Zostawiacie pracę w ogrodzie, składacie narzędzia, zanosicie wasze skrzyneczki do szopki, siadacie w domu, palicie w piecu, robicie herbatę, otwieracie książkę i w tym momencie ulewny <laughs> deszcz spada na wasz ogród. Doskonały przykład zastosowania prawa polaryzacji. Tak? Uszliście od ciemnej strony, którą można przewidzieć, patrząc na pewne symptomy, na pewne zjawiska, i zajęliście się czymś innym, co w danym momencie jest dużo bardziej sensowne. Albo inny przykład, nie wiem, akurat nie macie pracy, tak? Macie wolny czas. Zajmijcie się uporządkowaniem rzeczywistości wokół was, dlatego że kiedy skończy się tamten ruch wahadła od negatywnej strony pozytywnej i znajdziecie sobie zajęcie, to mieli przygotowane inne wahadło, które przez cierpienie, przez wysiłek wasz, przez pracę przygotowaliście sobie do ruchu wstępującego, kiedy znowu przyjdzie taki moment, że będziecie mogli w waszym ogrodzie siąść. I to dzieje się wszędzie, przyważycie się. Każdy inwestor, słuchajcie, wszystkie decyzje inwestycyjne to jest dokładnie wykorzystanie prawa polaryzacji. Inwestor uchodzi z sytuacji takiej, kiedy akcje doszły na górkę, wszyscy się cieszą, spółka święci sukces za sukcesem. Kapitał inwestora w tym momencie nie jest już potrzebny, bo już się wszyscy, bo już się tłum rzucił na tą spółkę, już pieniędzy tam jest dość. Inwestor kapitalizuje swoje zyski, wychodzi na górce poprzez prawo polaryzacji, zanim ta spółka zaliczy kolejny dół i wkłada środki w coś innego. Dlatego pamiętajcie, jedyną sensowną metodą na uniknięcie negatywnego ruchu wahadła jest przeskoczenie na inne wahadło, które jest akurat na ruchu wznoszącym. Zawsze są takie wahadła. Może być wahadło akurat teraz mnóstwo się zsynchronizowało i idzie na stronę negatywną.
Ale na pewno jest takie wahadło, które pójdzie na stronę pozytywną, gdzieś tam schowane w tej niszy, w tym dołeczku, gdzie nikt nie widzi, z dala od tych wszystkich medial, tego medialnego szumu, od tych globalnych ruchów, ustaleń. I takie sobie spokojne miejsce, wahadełeczko znajdźcie, tak jak choćby w tej dolinie, która prawdopodobnie, jak można się spodziewać, z tamtymi wahadełkami nie jest zbytnio zsynchronizowana. I to jest przykład wyskoczenia poprzez prawo polaryzacji. Mam nadzieję, że film jest pomocny. Napiszcie w komentarzach, jeżeli macie jakieś uwagi. I być może omówimy sobie jeszcze z któryś praw życia, które w tym momencie będzie kluczowe. Dzięki.